Będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wspominamy dzisiaj w liturgii ofiarowanie Najświętszej Maryi Panny. Jest to wspomnienie oparte o jeden z apokryfów wczesnochrześcijańskich, opisujący ofiarowanie Najświętszej Maryi Panny jako dziecka przez ich, jej rodziców Joachima i Annę do drobnych posług w świątyni jerozolimskiej. Tak nam o tym mówi protoewangelia Jakuba. Oczywiście ma to też swój wymiar teologiczny. Maryja jako oblubienica Ducha Świętego, jako Matka Jezusa Chrystusa jest tą pierwszą prawdziwą świątynią z ciała, w której mieszka żywy i prawdziwy, wcielony Syn Boży Jezus Chrystus. Dlatego też dzisiejsze czytanie z rozdziału dziewiętnastego Ewangelii Świętego Łukasza mówi o tym, że Chrystus oczyszcza świątynię, kiedy przybywa do Jerozolimy na końcu swojego pielgrzymowania do Jerozolimy. Mówi o tym, że Chrystus naucza w świątyni oraz mówi wreszcie o tym, że wszyscy słuchali Jezusa z zapartym tchem. To jest bardzo ciekawe samo wyrażenie, ale też sam przypomina nam o tym, że Chrystus nie był przeciętnym mówcą, był świetnym mówcą, był nieprzeciętnym nauczycielem i też człowiekiem i Bogiem mającym sobie moc. Kiedy to, co mówił, jego słowo było napełnione mocą sprawczą, tak jak każde słowo Boże jest napełnione mocą sprawczą. Dlatego mm, przypomnijmy sobie dzisiaj tą scenę, wyobraźmy sobie, nasz, że jesteśmy w świątyni jerozolimskiej i słuchamy Chrystusa z zapartym tchem, jak mówi do nas o naszym zbawieniu, o życiu wiecznym, o Bogu Ojcu, o konieczności cierpienia, o konieczności wyrzeczenia w naszej drodze do zbawienia, aż po wyrzeczenie śmierci. Um, obyśmy coraz częściej i często słuchali Chrystusa z zapartym tchem, rozpoznając siłę, moc i głębię tego, co naucza. No bo jak nie będziemy Go słuchać, no to przyjdą różnego rodzaju chwasty i zagłuszą głos Boży pochodzący z wysoka. Oby to się nie stało w naszym życiu. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki.